Audi A cztery. Słuchajcie, te klosze, te lampy. Jeżeli chodzi o klosze, to uwierzcie mi, że one są idealnie, idealnie bezbarwne i przejrzyste. A zobaczcie, wyglądają na całkowicie czarne. Udało się to osiągnąć dzięki temu, że całe wnętrze, te wszystkie elementy, które są w środku, są pomalowane na czarno. No i co? No i <laughs> zwykła lampa, słuchajcie, w tej chwili jest full LEDowa. Mamy tutaj w każdej z lamp dwa projektory biledowe. U dołu listwa L E D, która świeci białym światłem, a po włączeniu kierunkowskazu zamienia się w pomarańczowy kierunkowskaz. I to taki, e, tak zwany dynamiczny, czyli sekwencyjnie są odpalane diody jedna po drugiej, dzięki temu mamy taki efekt przepływania tego światła.
No i czas już wysłać te lampy, bo leżą zrobione już od, od dwóch tygodni. Czas je spakować i zamontować na aucie czym prędzej. Audi A cztery. Słuchajcie, te klosze, te lampy. Jeżeli chodzi o klosze, to uwierzcie mi, że one są idealnie, idealnie bezbarwne i przejrzyste. A zobaczcie, wyglądają na całkowicie czarne. Udało się to osiągnąć dzięki temu, że całe wnętrze, te wszystkie elementy, które są w środku, są pomalowane na czarno. No i co? No i <laughs> zwykła lampa, słuchajcie, w tej chwili jest full LEDowa. Mamy tutaj w każdej z lamp dwa projektory biledowe. U dołu listwa L E D, która świeci białym światłem, a po włączeniu kierunkowskazu zamienia się w pomarańczowy kierunkowskaz. I to taki e, tak zwany dynamiczny, czyli sekwencyjnie są odpalane diody jedna po drugiej, dzięki temu mamy taki efekt przepływania tego światła. No i czas już wysłać te lampy, bo leżą zrobione już od, od dwóch tygodni. Czas je spakować i zamontować na aucie czym prędzej.